Cześć, z tej strony Hambuks, a to jest kolejny odcinek z Blood and Bacon. Będziemy sobie kontynuowali ciągle giereczkę, mamy 34 dzień. No i dążymy do kolejnego bossa, czyli będą to dwie świnie na raz. Może być troszeczkę trudniej niż z dwoma dzikami na raz, ale zobaczymy to w sumie w kolejnym odcinku.
Shit, shit, shit. I don't even think you're prepared for <laughs> I can't do it. I can't be that mean. Let me open that barn door.
Okej. Dobra, 34 dzień. Zobaczymy, co nam przyniesie. 32, okej. Dziki nie są w cholerę duże. Przynajmniej nie niektóre. A niektóre są w ogóle na hita, to jest ciekawe. Ale to chyba jak strzelam w dupę, bo to jest ich słaby punkt. No na razie nawet na mnie za bardzo. O, jednak garstka na mnie szarżuje. Okej, wypijmy się. 14. O, pyk. No i na luzie robimy kolejny dzień. O, tu w ogóle jakiś skamienielał. O kurde. O tylce tak. O, już skończyło mi się ammo aż. A dobra. Ale ten rewolwer też jest bardzo silny. I pyk. Na dwa hity poszedł. Bo to powinien się nauczyć jak... O, chyba. Już wiem, jak sprzątać na te mleczka i tak dalej, dobra.
I want my farm back to the way it used to be. Is it wrong for me to expect you to rush in here when I open up that barn door?
No, 35. Pewnie już w grze nic się za bardzo nie zmieni. Oprócz większej ilości bossów, raczej nie będzie nowych przeciwników. No i będzie więcej broni, nie?
Ah! You know what today is? That's right. It's Revenge Day. So grab one of those overpowered weapons and go out there and kick some ass.
Wow. Revenge Day, czyli mamy wszystkich na hita, mamy w nieskończoność amunicji, musimy przeładować. Takie fajne rzeczy. 100 przeciwników, 110. Ale rozwałka, o jest, o. This is it, man. To jest to. Można stać i przyciskać lewy przycisk myszy.
Oni nie mają szans. To <laughs> jest najlepszy dzień w grze. Revenge Day. To jest dzień, w którym możemy się fajnie zabawić. No i nowa bramka. To może być... Coś z pistoletów pewnie będzie. Ta. To jest USP. Zobaczymy, jak będzie mocne.
Holy shit, that was a slaughter. I think you made your point today.
Tak. 36 dzień 40 kończymy. Okej.
Grab your gun. Let's have some fun. I say you go paint that farm red, if you know what I mean. Blood red.
Okay.
Red.
No, oczywiście.
All the animals you're gonna shoot. You're gonna shoot them and their blood's gonna splatter on the barn, the walls, and the ground.
Dobra, dzisiaj już nie mamy Revenge Day'a. Dobra, zamknij się, typie.
It's like painting. You know, painting the blood of an animal.
O! Duże dzięki. Jakby nas raszowo, może by zrobić się wtedy... O właśnie. Może się wtedy zrobić niefajnie. Ale... Może sobie damy jakąś radę. Okej. O, wyszedł sobie na budynek. O, to fajnie. O! Prawie, prawie, prawie mnie do... Dobra. Napijmy się może. O! Ale mi ładnie zraszował. O, kolejny, kolejny. Zaraz nam się skończy amunicja, czy nie tak zaraz, mamy jeszcze na dwa magazynki. Nieźle. Ale na pewno będziemy musieli skorzystać z USPK. Jest. No i sobie go też przetestujemy, nikt nas nie zachodzi. Okej. No i koniec amunicji. Dawaj USPK. Ej, nie, USP. Ej, dobry jest ten USP. To jest lepszy od P90. Zobaczcie. To jest albo lepszy trochę od P90, albo praktycznie takie same. No i ja sobie bym używał USPA zamiast P90. Bo nie wiem, tak chyba nawet więcej obrażeń zadaje. No, jest. Dwa kulki są mocniejsze. Tam jest jeszcze jakiś typiarz. O, tu se weszedł na budynek. To jest trochę wytrzymalszy jakiś. Tam jest.
Kij. Dwóch. Tam jest. Ale chodziki. No i zginął. Dobra. Oko snajpera. Tam jest. No. Nieźle całkiem ze snajpieniem.
When it all goes quiet, I open that barn door and I pray you come back to me in one piece. And you did.
No. I fajnie. 2 minuty nam zajął ten dzień. Właśnie te
You know, you can stock up on items in that grinder.
większe dziki zajmują więcej czasu po prostu.
Save them for another day. Say, that's what I would do.
No ale chyba wolę MP, znaczy nie, ten karabinek właśnie od P90. O, teraz są mniejsze dziki. No i teraz pójdzie dużo szybciej, widzę. O, większość się usmażyła jeszcze. No i zostało 4. 16 sekund dopiero. A już kończymy dzień prawie. O, tutaj. I ostatni. O, tutaj. 30 sekund. Jest dobrze z czasem. Okej.
Ah, I'm so emotional. Is this the part where I thank you and I kiss your ass? That ain't gonna happen.
No. O, teraz mamy nockę. Okej. Dawaj.
You know, being stuck up on this wall all the time, it gets pretty lonely. Let me just think about that.
Zmienimy sobie może niebo. World and... A, dobra. No to tylko w dzień sobie. No i co, już szkielety będą. 57. Okej. On sobie nasze krążą sobie w kółko. Ale są chyba tak samo wytrzymałe te szkielety, co te dziki te. Właśnie. Te normalne, te ze skórą, bez kości. Znaczy z kościami oczywiście, no. No, ej, czekaj. Czemu są takie wytrzymałe? Oni mają jakiś oni mają pancerz jakiś na kościach, nie wiem jak. A jakiś kamizelkę mają kuloodporną. Bo patrzcie, typ stoi, a ja już cały magazynek w niego.
Coś czuję, że to będzie trochę dłuższy dzień. Trzeba im w dupę strzelać, żeby zginął, bo tak to będziemy minutę z jednym się mordować. Okej. Amunicję w sumie, bo mam pełno. Dawaj amunicję. No, traf. I tu jest jeszcze, okej. 200 mamy. O i teleportacja na dach. Kurde, to jest... Ciężko jest z nimi, bo trzeba... W dupę im. O, jest, to jest zwykły. Okej. Ale, dobra. Dopiero 30 jeszcze. Bo one chyba ze sobą walczą, bo też widziałem, że się uderzały razem. Tylko że były z innej rasy, czyli te szkielety i te... O te właśnie, o te ze skórą. One chyba siebie atakują, jak nie mają striggerowanego mnie. Kurde, do 26 jeszcze. Jeszcze sporo roboty. Sporo zabijania dzików. Ale okej, okej. 32. Teraz już w większości te zwyczajne zostały. Okej. Jakoś teraz mnie nie atakują. Ale to dla mnie lepiej. A tutaj cel w dupę idzie. Bo teraz jakoś eksplodują, nie wiem dlaczego. 7 nagle zostało. Gdzieś się ukrywają, tam uciekają gdzieś. Oko... Wow! Oko snajpera. Ten na dach się nie. Ten tam poszedł. Dobiję go przy teleportacji, dobiję. Tutaj w dupę trzeba. Dawaj. No i 4. Gdzieś tutaj sobie... O, tutaj sobie ucieka. Tam jest, widzę go.
Zginął, zginął. Tutaj jest sobie i ostatni. Tam jest? Czy mi się... Nie. Gdzie jest ostatni? O, jest tutaj. 4 minuty. To jest dopiero czas. Tyle to na bossa nie zmarnowałem.
Awesome. Awesome! Want to know why the Pyromaniac was so lonely? He was looking for the perfect match. Nah, get it? He likes fire. He wanted to make a fire. Whatever.
Dobra. A tym dniu sobie skończymy. I w następnym odcinku pokonamy sobie pewnie bossa. Więc to, jeżeli film wam się spodobał, możecie dać łapeczkę w górę i zasubować mój kanał. A ja się z wami teraz żegnam. Cześć.